No witam tutaj w dalszej części dzisiejszego dnia. Zaraz się biorę jeszcze za dooranie ogródka, bo z jednej strony nie doorałem. Pewnie wam tam jakąś przebitkę wstawię. Tutaj pod G S-em cicho. I około dwunastej, to nie wiem, to chyba za dwadzieścia minut powinien już być ten cały kombajnista, co sobie tam wymuci. To wtedy będzie już poletko do mnie należało w stu procentach. Z dzisiejszych ogólnie takich planów, no to jedynie mam y, te części, które tutaj już mam zaorane, wziąć, wykultywatorować. No i się dostać do y, obory w budynku tym, co jest pod numerem trzecim. Ale dobra, to ja się tutaj wezmę zaoranie, wam jakąś tam przebitkę wstawię pod muzykę, no i się widzimy. Dobra, ja tam już orec skończyłem, tutaj pług odstawiłem, odpięty, odpięty. I słyszałem, że chyba bizonem już podjechali. No tam podjechali, widzę, że pan Mieciu to przy headerze coś sprawdza. Co to za, co to za jakiś jeden na rowerze? Pewnie jakiś fanatyk bizonów. Dobra, ale to tam nie moje sprawy, ja się tym nie zajmuję. Tutaj muszę te deski odgarnąć i zaraz będzie odkrywanie tajemnic, kurde, tego budynku. Dobra, ja już tutaj odgarnąłem y, te deski. Tutaj widzę, kombajnista się bawi na tym owsie. To tam spoko, niech on tylko sprasuje jeszcze tą słomę. I ja będę miał wolne, ale dobra. Chwila prawdy, co tu jeszcze zostało?
Widzę, że jest wał pierścieniowy, ale tak to pusto. Ale budynek jakoś zachowany. O, jest nawet puszka. Jest belka. Ale ta puszka, no to wiadomo, czterdziestki, sześćdziesiątki w tym jeździły, ciapek ty na pewno nie będzie jeździł. Hmm. Nie wiem, co z tym zrobić. Czy to już na złom oddać, czy to jeszcze sprzedać można? Chociaż kto to kupuje? Jacyś na głowę chyba chorzy jedynie. Stara woda jakaś. Ale war-, wał pierścieniowy i belka mi się na pewno przyda. Ciekawe, czy światło w ogóle działa. O! A to się zdziwiłem, a działa jednak. Ale to była obora, to pewnie tutaj będę mógł tylko krowy trzymać, nie wiem. Powiedzcie, co zrobić z tą puszką, bo ja sam nie wiem. Póki co ja jestem przy zdaniu, żeby ją w ogóle sprzedać, bo mi ona nie jest, e, wcale potrzebna. No ale dobra, tutaj trzeba się wziąć za inną robotę, czyli za kultywatorowanie tego ogrodu. Ciekawe, jak tam będzie z wyciąganiem tego kultywatora, on tam, tam pewnie już trochę obrósł. Dobra. E, nie no dobra, nie ma, nie jest źle. Da się go jeszcze wyprowadzić stąd. Coś on tak kosi, kosi, ale dziwnie strasznie, ale ja tam się nie będę walał robotę, to jego zboże, nie moje. Moje to jest pole jedynie. Ale dobra, chwila. I teraz zobaczcie, jak to wszystko będzie rozwalało na trójce. E, nie, no kurde. Rozwala idealnie. Myślałem, że gorzej sobie będzie radził taki kultywator, ale nie, jednak się przeliczyłem z tym. Co ja tam jeszcze byłem u mechanika, to ja patrzyłem, że on ma chyba podobny kultywator do mojego. Jedynie co nas odróżnia to, że on nie ma wałków z tyłu. Miał kiedyś brony, ale je zdemontował i po prostu o tak sobie jeździ bez.
Będę musiał wziąć sobie metrówkę i popatrzeć, jak, jakie rozmiary ma ta, ma ten kultywator. Bo to mnie ciekawi, ale nie wiem, może około dwóch metrów ma, bo jest większy niż szerokość ciapka. E, nawet jakoś sprawnie mu to idzie. Zaraz już zaraz tam pewnie sobie nakręci i będzie miał już wykoszone wszystko. Nie wiem, jak on tam sprasuje, chociaż ta pewnie czterdziestka, co ją wczoraj widziałem, to... Yy, jak, znaczy, jakie wczoraj, kurde. Ostatnio, co ją widziałem, to pewnie też do niego należy. I pewnie w kostki on będzie prasował. Mnie właśnie ciekawi, bo skoro oni wszyscy mają tutaj kostki, nie ma nikt okrągłego, to skąd u mnie są okrągłe? Co to dziadek najmował z jakichś innych okolic? Czy co? P G R Prusice. Prusice. Czyli to nie stąd kombajn. Bo tak to by pisało. P G R Krajów, znaczy ten. P G R Łaźniki. Albo coś. No i znowu w dół i lecimy. Nie no, szybka robota to jest z tym kultywatorem. Mm. On na pewno musi mieć dwa metry, jak tak szybko idzie. Mniejszych to chyba nawet nie produkowali, ale sam nie wiem. Ja tam się nie znam na Agromecie, co on tam produkował. Jedynie to na Ursusie, jakie on tam ciągniki miał w swoich egzemplarzach. No i ostatni pasek i już robota skończona. Ja pewnie będę już film kończył. Wiem, trochę krótki, ale spokojnie. Na następnym będzie więcej roboty. Może im tam przy snopkach pomogę albo coś, to wtedy sobie będzie można dograć coś więcej.
Jeszcze może w następnym odcinku też się sp- postaram uruchomić tą osę. To sobie tą łąkę skoszę i tam przetrząsnę, zgrabię. Ale to nie wiadomo, to nie w jednym odcinku, bo tak to się nie da. Albo bym kilka dni zrobił w jednym odcinku. To by było trochę więcej akcji niż teraz. Bo co to dwa pola, to nawet porządnych filmów się nie nagra. Nawet takie pola to są poletka malutkie. Kurde.